Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Cześć, ja jestem Ziemniak i witam was w odcinku nieco innym, ale jak zwykle każdy odcinek jest nieco inny, bo dziś opowiem wam pewną historię. Bardzo miło wspominam pewną konsolę, która zawładnęła moim czasem parę lat temu. Tą konsolą było PlayStation Portable, które pozwalało mi się przenieść do wirtualnego świata. Dzisiaj widzicie jedynie pudełko, dlatego że we wnętrzu są elementy planszówki, a samą konsolę wziął mi wiewiór. Spokojnie, ja tą konsolę mu pożyczyłem, ale po prostu nie sądziłem, że dzisiaj mi będzie potrzebna do materiału. Grą, która najbardziej zapadła mi w pamięć, był Monster Hunter. Do każdej części drukowałem opisy mikstur i przedmiotów. Przegrałem praktycznie w każdą jego część, która wyszła po angielsku i ciągle mi było mało walki z wielkimi wywernami. Od tamtego czasu zastanawiałem się, kiedy wyjdzie nowa wersja. Nawet kupiłem sobie wersję na telefon, tylko że to była ta starsza wersja, a teraz okazuje się, że wyszła nowa. Właśnie jutro. Bo w sumie jutro jest premiera, dzisiaj jest unboxing. Tak chciałem taki materiał. Intro. Grę wysłał mi Quiet z Cenegi i dołączył tam kartkę. Trzymaj kolekcjonerkę. Bartek PS, przepis na drugiej stronie, bo widział, jak ja się odżywiam podczas swoich vlogów, więc mam tutaj elegancki przepis na jajka chmurki. Ja wiem, że to może brzmieć troszeczkę dziwnie, ale ten przepis jest naprawdę dobry. Ale ja wiem, że tutaj nie przyszliście słuchać żadnych przepisów kulinarnych, tylko chcielibyście zobaczyć, co się znajduje w środku. Jest to edycja kolekcjonerska na PlayStation 4. Daję wam linka do samej gry w opisie. Natomiast Facebooku w takim momencie? To T-Volt. Na czym ja skończyłem? Mniejsza! Tępy jest ten nóż, jak nie wiem. Porysowałem sobie pudełko. Najważniejsze jest to, co jest w środku. Chwila. Turu, tu, tu. Zaraz pod wieczkiem skrywającym tajemnicę znajduje się wersja na PlayStation 4 w standardowym opakowaniu. Dodatkowo jest załączony soundtrack z gry na bardzo eleganckiej, stylowej i designerskiej płycie. Jest to wersja deluxe, więc w środku jest voucher z paroma dodatkami. Sięgając głębiej do opakowania możemy zobaczyć album z grafikami w twardej okładce. Sam album w twardej okładce, muszę przyznać, że jest naprawdę prześliczny. Jest wypełniony różnymi koncepcyjnymi rysunkami potworów, jakie występują w grze. I jak przejedziemy na pierwszą stronę, to możemy zobaczyć grafikę Nergigante, czyli postaci, która jest postacią tytularną. Można powiedzieć, że potwór jest postacią tytularną? Tytularna bestia tej części. Bo to jest tak, że każda część Monster Huntera miała takiego przeciwnika, z którym trzeba było walczyć jako takim głównym przeciwnikiem. I tutaj ten jest wyszczególniony, a ostatnio na przykład był Tigrex. I tak tylko napomnę, że to nie jest wywerna, tylko to jest smok.
I teraz to, co najważniejsze, znajduje się w tym opakowaniu. Gra też jest ważna. Ale skoro to jest edycja kolekcjonerska, to chodzi przede wszystkim o figurki. A w tej części jest Nergigante. Po meksykańsku mówię, stary. Nergigante. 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 Chwila, muszę najpierw się dowiedzieć, jak się to wymawia. Nergigante. Nergigante. Nergigante, nie Nergigante. Za dużo z Madzionką przebywam czasu. Ona zawsze mówi Nergigante, bo wiecie, hable español. W środku znajduje się, uwaga, ona. Zazwyczaj nie zbieram żadnych edycji kolekcjonerskich, ale ta jest tutaj wyjątkiem. Nergigante w swojej własnej osobie, ale jest ładniej, dokładnie on wykonany. Ile to jest w ogóle szczegółów? Ale to będzie przebitka. Nie mogę się doczekać, aż spotkam tą bestię, która tutaj przeniosła się do świata rzeczywistego w świecie gry, kiedy on będzie znacznie większych rozmiarów. Z tymi wszystkimi białymi kolcami, które mu rosną podczas walki. Tak mi się wydaje. Muszę poznać więcej lore tej postaci, tego potwora. O samej grze jeszcze niewiele powiedziałem. Wcielamy się tutaj w rolę łowcy, który wyrusza polować na gigantyczne potwory. Z upolowanych potworów zdobywa się materiały do budowania coraz mocniejszych broni i pancerzy. W tej części jest 14 rodzajów broni. Ja sam pamiętam, jak lubiłem latać z tarczą, z mieczem, albo brałem po prostu wielki miecz i szedłem się spotkać z przeznaczeniem. Tutaj też lubiłem się posiłkować pomocami i drukowałem sobie drzewka z wymaganymi materiałami. Miałem mapy wszystkich lokacji z pozaznaczanymi punktami, skąd brać zioła, skąd kamieni, gdzie łowić ryby. Moja najbardziej pamiętna walka to była walka z potworem o nazwie Khazu. Gra, zwłaszcza w pierwszej wersji, nie wybaczała błędów i to był ślepy potwór, który wywąchiwał ofiarę i atakował elektrycznymi takimi falami. Ogólnie postać elektryczna. Wyruszyłem, walczyłem 50 minut. Potwór już sapał, powoli opadał z sił. To zwiastowało jego rychły koniec, ale okazało się, że nie. Quest się zakończył. Pamiętam, że wziąłem ze sobą tylko Poison Battle Axa. Próbowałem walczyć. Musiałem przejść tego questa, potrzebowałem, ale się nie udało. Mocno wymagająca i epicka. Takie same nadzieje wiążę z tą odsłoną Monster Hunter World, w którą teraz będę się zagrywać przez cały weekend. Zamierzam także odpalić streama jutro o 20 na moim drugim kanale Grajdołek, gdzie zamierzam troszeczkę w tą gierkę pograć i od czasu do czasu będę sobie takie streamy gamingowe tam robić, po to, żeby czasami się wychillować w tym mocno napiętym grafiku, gdzie tych krzeseł i innych rzeczy jest masakrycznie dużo. Ale nie spocznę i będę robić dla Was jak najlepsze materiały na jak najwyższym poziomie. Mam nadzieję, że ten krótki, prosty materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Podaję Wam dwa inne filmy, które warto także zobaczyć. Daję Wam subskrybujkę do tego kanału, daję Wam subskrybujkę do mojego drugiego kanału, do Grajdołka. Dajcie znać w komentarzach, czy też będziecie grali. Jeśli tak, to na której konsoli, bo ja na PlayStation, tak jak widzieliście. Cześć!